Witam serdecznie w nowym roku. Słuchajcie, troszkę cięcia dziś. Brońcie panie, nie jest to film w żaden sposób instruktażowy na temat tego, jak ciąć i tak dalej. Chcę wam tylko pokazać nabytek, w sumie noworoczny, przedłużka do Pruniona P100. Fajna sprawa, powiem wam. Fajnie się tym tnie. Teraz zobaczycie, ja nie jestem zbyt wysokim człowiekiem, a dzięki temu sobie po prostu dostaję tam, gdzie bym nie dostał normalnie. Najfajniejsze jest to, że grubość cięcia jest praktycznie taka sama, jak macie na Prunionie, czyli to, co się mieści w paszcze, jest cięte. Także pod tym względem jest to bardzo fajny sprzęt. Może tutaj jakość filmu nie będzie idealna, ale w żaden sposób nie jest to film instruktażowy, jak należy ciąć. O, ja sobie tnę po swojemu, tak jak mi się to wydaje, że będzie w moim przypadku najlepsze. Już Wam pokazuję, z czego się składa sekatorek, znaczy z czego się składa ta przedłużka i dlaczego ją wybrałem. Słuchajcie, przedłużka od ostrza do spustu ma dokładnie 90 cm do samego spustu. W pełni rozwarta 4 cm. Dostajecie sekatorek taki, przedłużka i jest tu montowana do oryginalnego sekatora. Fajnie się to spisuje, waży troszeczkę, bodajże 2 kg. Do kompletu dostajecie jeszcze takie klipsy magnetyczne na kabel. I w sumie to wszystko z tym sprzętem.
Podejdziemy tutaj w honeja, taki mój gąszcz honejowy, i zobaczycie, że naprawdę grubość cięcia jest praktycznie taka sama, jakbyście cięli zwykłym prunionem. Zobaczcie, tam jest taka, już obracam wam, piękna, gruba gałązka. Leci bezproblemowo. Mówię, nie jest to w żaden sposób film instruktażowy, jak mam ciąć. Wam chcę tylko pokazać, jak się taka przedłużka zachowuje w praktyce. A w praktyce powiem wam, że tnie to. Tu mam jeszcze takiego grubasa u góry. O, tam go wam pokażę. Ten jeden. Raz. I wyżej. Takie coś. Jak się nie dostawi do końca tych grubych, no to jednak jest problem. Ale jeśli dołożycie takiego grubego do samej nasady, do samej tutaj nasady ostrza, no to wtedy nie ma szansy, musi polecieć. A zaraz go tu ściągnę. O, z ciekawości zobaczymy, jaką on ma grubość. Tamtego akurat, którego sobie ściąłem, miał 3,5 cm. Tu mam następnego takiego dosyć grubego. Leci. Bez problemu. Jeśli się jeszcze delikatnie przyciśnie tą przedłużkę, to takie bardzo grube bezproblemowo można sobie wycinać. Zobaczcie, spróbujemy następnego tutaj grubego. Obrócimy ostrze i spróbujemy. Raz, dwa i leci. Jest to ponad 4 cm, więc jak dla mnie jest to wystarczająco żeby sobie ciąć samemu. Dlaczego wziąłem przedłużkę taką, a nie oryginalny sekator? Może dlatego, że tak, zastanawiałem się nad oryginałem. Zastanawiałem się kiedyś nad Campinolą 80. No ale troszkę trzeba za nią dać, bo około bodajże tam 4,5 tysiąca, 4 tysiące. Więc na chwilę obecną no, stwierdziłem, że mam już sekator elektryczny. No i następnego w sumie elektryka nie potrzebuję. Więc stwierdziłem, że nie będę potrzebował długiego sekatora osobno. A tudzież się dowiedziałem, że właśnie Pelek ma tego typu przedłużki o takich długościach, bodajże jest ta 100 cm, w całości z sekatorem to ma 100 cm, potem jest 150 i 2-metrówka chyba. Więc stwierdziłem, że można by spróbować wziąć i coś takiego kupić i sprawdzić, jak to będzie działać. Działa bardzo fajnie. No ja na razie robię to tutaj jedną ręką, bo w drugiej ręce trzeba trzymać jednak telefon i to troszkę wam kamerę. Ale normalnie w dwie ręce i wszystko idzie tak jak trzeba. Bardzo fajnie to idzie. W sumie dopiero gdzieś około dnia ciąłem tym, więc fajna sprawa. Jeśli ktoś ma Peleka Pruniona, i tu jest najfajniejsze, najważniejsze, jest to tylko do Pruniona ta przedłużka. Podejrzewam, że dlatego zrobili tylko do Pruniona, gdyż no, Prunion jest mocniejszy i obawiali się, że jeśli dołożą przedłużki do tych słabszych sekatorów, to jednak im te motory będą siadać. Także wszystkiego dobrego w nowym roku. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania i do następnego. Cześć. Słuchajcie, wagowo się to tak prezentuje. 200, 0, jeszcze raz. 220. Bardzo fajnie się tym pracuje. A jabłka przy okazji robię na kółeczku dużym. Grefa czwórka. Już troszkę przygotowane na noc do transportu. Może się złapie ostrość fajnie jakoś.
Jest troszkę Prince'a, troszkę Loba, troszkę Czempiona, Ligolek, dwójeczka, Honej, Goldenik taki żółty. No i to jedzie wieczorkiem. Dobra, a ja lecę do cięcia.